Hold up.
How deep can we go?
Kalimera, Cyprus Vlog. Ja zaczynam mój dzień od takiego ubrania się na sportowo. Ubrałam takie fajne leginsy Nike'a, buty Adidasa, także dwie <laughs> firmy zmiksowane i tutaj taką bluzkę, bo jeszcze będę miała bluzę Adidasa, więc tak tylko, żeby nie było mi zimno. A idę nad Słone Jezioro ze znajomymi. Kolejny dzień lockdownu, u mnie jest już koniec stycznia. <laughs> Tak dokładnie w poniedziałek, za, no dzisiaj jest sobota, czyli ostatnie dwa dni stycznia. Ja bez makijażu, nic, nic nie daję, bo idę jednak na trening, a trening naprawdę em, przydaje się nawet na lockdownie, także dbajcie dziewczyny o figurę, dużo spacerów. Ja chciałam Wam tylko pokazać, jakie ja skarby znalazłam w tej szufladce. Zapomniałam, że jak byłam w, w Polsce w styczniu w tamtego roku, to tutaj schowałam sobie takie skarby. <laughs> I słuchajcie, ta firma Bielenda jest naprawdę cudowna. Te balsamy takie są świetne. Tu już właśnie wykorzystałam. Jak jadę do Polski, to słuchajcie, ja zawsze kupuję tego po, po pięć dziesięć stóp, na, sztuk. To nawet daję znajomym, oni to uwielbiają, tą właśnie firmę Bielendę. Tu jest kokosowa pomadka, jest taka fajna, a teraz jest taka, no w sumie zima na Cyprze, wiosna, ale no wiadomo, teraz używamy najwięcej kremów do rąk, używamy najwięcej kremów do twarzy i na usta, także jest wiatr na Cyprze i no i tak ten klimat taki naprawdę teraz sprzyja. W ogóle, ogólnie ja cały rok używam balsamów, ale tak jak mówię, zimą najwięcej używam do rąk masełek. Słuchajcie, to masełko malinowe jest przefantastyczne. To już kolejny raz jak to kupuję, a teraz znalazłam nowe opakowanie i jestem po prostu e, zadowolona i zawsze, patrzcie jak to pięknie wygląda, komuś dać na prezent. Moim przyjaciółkom z Cypru zawsze daję takie właśnie prezenty, one po prostu to chwalą. Bielenda, masełko do rąk, nawilżająca mi, e, malina, to znalazłam w mojej szufladce. Tutaj jakieś mango słodkie, też super. No i ten jest świetny kolor Sweet Candy, także ja teraz właśnie biorę nowe opakowanie i będę używać. Jeśli chodzi o kosmetyki, to ostatnio mówiłam Wam, że kupiłam w sklepach Perfect You te, te właśnie cienie do powiek za piętnaście euro. Ym, I żeby tak ocenić, to mm, powiem szczerze, że no, kolory są takie, jakie, ok, ale są bardzo miękkie, naprawdę jak Jak biorę ten cień, to jest taki mięciutki, a ja właśnie lubię takie, no, bardziej, no, twardsze. No ale zobaczymy, to są takie właśnie kolory takie <laughs> artystyczne, ale bardzo fajny jest ten kolor, zielony, i tego dużo używam. Także no tak na jakąś taką imprezę wieczorną to używam. Także piętnaście euro te cienie kosztują w sklepach Perfect You. Jeśli chodzi o kosmetyki, co Wam jeszcze mogę pokazać? Takie moje szybkie pokazanie. Ym, tej, tej firmy dużo też używam. Ym, ale ja mam bardzo dużo kosmetyków, których, o widzicie, no prawie niedotknięte, tylko parę razy, także, ym, bo jesteśmy na Cyprze, moja skóra no, jest raczej opalona, ale nie używam takich ciemnych, e, właśnie brązów do policzków, ale no tak jak mówię, taka czekoladka, patrzcie, to wygląda jak czekolada, zawsze się znajduje, e, w mojej kosmetyczce. To też bardzo polecam, firmy Gosh. To jest właśnie taki, em, highlighter i concealer. E, także takie fajne są trzy kolory z lustereczkiem. E, to pamiętam kupiłam i też no nie za bardzo, no i też jeszcze nie, nie zużyte. Brąz. Em, tą ostatnią bardzo pomadkę kupiłam, bardzo fajna, polecam. Taka masłowa firmy N Y X. Em, to kupiłam w sklepie Debenhams. Bardzo fajne cienie, jak już pokazuję te kosmetyki. Alternative Rock. No ja próbuję to otworzyć jedną ręką. Wow! Nie no, nie da się. O dobra. Także z lustereczkiem i są świetne kolory. To pamiętam, że kosztowało chyba z dwadzieścia euro. Ym, tu jest słońce, ale tak nie za bardzo widać. O, tutaj świetne kolory, także używam tej palety. Halo, halo, Cyprus Vlog. Dostałam właśnie przesyłkę, e, z aukcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, która odbyła się na Cyprze. Wylicytowałam obraz. E, kwota czterdzieści euro. Nikt nie chciał się już później <laughs> bardziej licytować, więc, e, zobaczmy. Ja już widziałam ten obraz na zdjęciu. On jest bardzo fajny, duży, więc spróbuję go otworzyć. Jest ładnie zapakowany, profesjonalny. O, serduszka są. Mam słabość do obrazów. Jak sami zauważyliście, obrazy olejne to moje hobby. Sama też maluję obrazy, ale też doceniam artystów, jeśli oni malują. Także o, do góry nogami. To jest wylicytowany, piękny obraz.
Piękny, naprawdę. Ja się znam trochę na sztuce i yy, olejny. O, pisze pani Grażyna, także pani Grażynko dziękuję. Popatrz, Olena. Πολύ ωραίο, ναι. Yy, żółty kolor, śliczny kolor z niebieskim błękitem. Taki przypomina mi, przypomina mi ten obraz taką, taką <laughs> złotą jesień polską, nie? Piękny. Nice?
Очень.
Очень хорошо. Także na pewno nie wiem, gdzie on wyląduje, bo mam też taki żółty pokój na górze. I albo wyląduje w moim żółtym pokoju,
За.
albo tutaj. Tyle go kina to walo. Tyle se do... Może tutaj w zamian. Nie, μπορείς να μου το βγάλεις αυτό. Έλα. Take, remove these good vibes.
Are you sure?
Yeah. You can put it?
No, because it's you have to. It's not gonna be coming.
Yeah, just to...
It's not gonna. Marta, I should to.
Ah, the Elena, just a little bit to see. I know, yes, I can fix it. Obrazów nigdy za wiele, słuchajcie. Obrazów nigdy za wiele, więc czy on będzie tutaj, czy on będzie gdzie indziej. Zobaczymy. Także pozdrawiam, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Aukcja, licytujcie. Zawsze warto pomagać. Te pieniądze idą na dobry cel, więc pozdrawiam serdecznie. Cyprus Vlog. Kalimera, kalimera. Kolejny dzień y, zimowy na Cyprze, ale ja tak mówię, że to jest dla mnie polskie lato. Luty, sobota. Ja wstałam rano i y, po prostu y, nie robiłam sobie dzisiaj gimnastyki, dlatego że dzisiaj gimnastyką dla mnie było sprzątanie. Słuchajcie, posprzątanie dużego domu, góra, dół, to jest gimnastyka naprawdę półtorej godzinna. Ja sobie tutaj zrobiłam przemeblowanie. E, Tutaj miałam biurko, a teraz mam mój fotel letni. Sama sobie udekorowałam. Jeśli chcecie kupić taki fotel, to są w sklepach Klejma, Klima, jak to się nazywa, około trzysta euro. Ja po prostu uwielbiam ten fotel. Ja oczywiście latem mam go w ogrodzie, a teraz po prostu, żeby, no jest zima, tak, żeby nie było jakiejś takiej wilgoci, żeby się nie zepsuło, bo jak raz zostawiłam takie meble ogrodowe tego typu na zewnątrz, no, no niestety one popękały, także one są teraz w środku, ale ja widziałam u wiele, wiele blogerek, yy, które takie fotele trzymają cały rok w domu, także one są naprawdę dekoracyjne. Tutaj widzimy moją żółtą ścianę, kocham ten kolor. Yy, Sama sobie <laughs> wymyśliłam taki kolor. Uwielbiam połączenie y, żółtego koloru z czerwonymi. Jak widzicie, mój manekin czeka na nowe kreacje, które już są w głowie. Już za chwilę będę projektować sukienki letnie. A tutaj są moje obrazy ulubione, bo jak byłam dzieckiem, to też ćwiczyłam balet, więc obraz <laughs> baletowy zawsze. Tutaj po tej stronie mam łóżko z Ikei, poduszeczki ty-, typu właśnie ptaszki <laughs> z ogrodu. Tutaj mam jeszcze taką e, moją ala szafę na zewnątrz, bo wszystkie, wszystko oczywiście mam w środku, ale takie na przykład stylizacje niektóre mam na zewnątrz. E, W tle widzimy odkurzacz Amiki, którego tutaj przymocowałam, który naprawdę mi bardzo świetnie dzisiaj pomógł, bo odkurzyłam całą górę, cały dół i naprawdę bateria wytrzymała, także ten ok-, odkurzacz Wam polecam. On kosztuje niecałe dwieście euro w sklepach, ogólnie w sklepach Electroline, takich elektrycznych, także Amica, polska firma i ja takich odkurzaczy mam dwa. Jeden, e, Dyson na dole w kuchni, a drugi jest na górze, tylko po to, żeby nie latać z miotłą, e, i żeby szybko odkurzać. A dlaczego? Dlatego, że na Cyprze jest bardzo dużo kurzu. Otwieramy okna, tak jak ja teraz, i tam na zewnątrz naprawdę wszystko, ten kurz leci i naprawdę po co, e, e, jak w Polsce mamy panele, to, to wiadomo, e, też mamy odkurzacze, ale nikt nie będzie latał z miotłą. Więc ja tak pokazuję mój, e, moją to przemeblowanie. Tutaj miałam biurko moje, e, przy wejściu, a teraz zmieniłam mój, moje biuro. No tak jak się jest self-employed, samozatrudniony właśnie własną firmę, to trzeba sobie takie biurko y, zrobić. E, najważniejsze laptop, tutaj też taka podstawka do laptopa. To jest, kupiłam w sklepach takie do internetu. Oczywiście, e, jeszcze nie podłączyłam, także tutaj słońce świeci, nie widać, ale moje biurko wygląda tak. Pełno zeszytów, lampka, lampka jest z Ikei, bardzo fajna. I takie, wiadomo, potrzebne rzeczy do biura, drukarka, najważniejsza, laptop, takie tutaj dekoracje, uwielbiam róże różowe i tutaj jeszcze widzicie, takie mam też stolik tutaj do tego, do tego mojego łóżka, także jak ktoś nawet może przy, przyjechać, to mam dużo pokoi gościnnych, widzicie, tutaj jest łóżko rozkładane. E, także tak wygląda moje biuro. Tuż obok jest, e, moja kosmetyczka, w którą w końcu posprzątałam, też styl Ikea. Także mam już całą segregację zrobione. Tutaj są perfumy, tutaj są wszystkie kredki, yy, cienie i jeszcze tutaj mam taką fajną szufladkę, także możesz sobie wszystko tutaj naprawdę się schowało. Yy, umyłam pędzle, właśnie scho-, yy, muszę je na dole wys-, wysuszyć. I tutaj znalazłam jeszcze moje piękne pędzle, które kupiłam w Polsce w firmie Blink. Słuchajcie, przepiękne.
Takie z kryształkami. Także pędzle są wyprane, jeszcze mam na dole, muszę je wysuszyć. Także tak wygląda moja kosmetyczka. Tutaj prezentuje się ten obraz. Pamiętacie, co ja mówiłam Wam chyba wcześniej, że wygrałam go na aukcji. Wspierajmy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, bo te pieniądze idą na dobry co, cel. Także jak będziemy kiedyś w Polsce potrzebować, nie daj Bogu, będziemy potrzebować, to kto wspierał Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, ten wie, że przynajmniej te aparaty medyczne są naprawdę z tej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, także wspierajmy. Ja też chcę powiedzieć, że każdy wspiera tyle, ile może. Ja ten obraz wylicytowałam za czterdzieści euro i ja wiem, że kto mnie zna, to wie, że ja takie obrazy maluję i jeszcze no może inne. Także dla mnie taki obraz pomalować to jest, mogłabym sobie go sama też pomalować, ale ja też doceniam innych ludzi, którzy wspierają orkiestrę, która pani właśnie dała ten obraz, żeby wylicytować i tak samo, tak jak mu powiedziałam, ja maluję obrazy, więc ja mogłabym sobie taki też obraz namalować, ale nie o to chodzi. Wspierajmy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. I ja nie kupiłam tego obrazu, bo och, nie miałam obrazu w domu, bo kto mnie zna, to mam bardzo dużo olejnych obrazów i sama je maluję, ale ym, tak jak mówię, wspierajmy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, wylicytowałam go za czterdzieści euro, nie dużo, nie mało, ale ja znam osoby, które oho, ho, uważają się za y, nie wiadomo jakich właścicieli firm, a dali tylko dwa euro, także naprawdę nie na tym to polega, żeby skąpić, tylko żeby po prostu kupić coś, wylicytować. I nieważne, czy to jest kubek, koszulka, czy obraz, wspierajmy naprawdę wszystkich i ja w następnym roku też albo zaprojektuję sukienkę, albo namaluję obraz, albo coś jeszcze wymyślę, na przykład dam apartament wakacyjny do wynajmu, także na pewno wspieranie jest. Tutaj mam taką tablicę z Ikei, także bawię się trochę w takie nauczycielkę. E, tutaj mam taką biblioteczkę, moje książki e, e, i tutaj torebki, e, biżuteria, tak lubię sobie wszystko pochować. E, oczywiście moją pasją też jest fotografia, także jest też statyw. Tutaj mam taki kącik biżuterii. Biżuteria dla mnie jest bardzo ważna, zawsze, e, zawsze kupuję dużo biżuterii. Lubię takie właśnie dekoracyjne. Tutaj są moje stare zdjęcia, jak ja przyleciałam na Cypr. Nie wiem, czy ktoś mnie pozna. O, tak wyglądałam. Szczuplutka. O, to była Marta. Przyleciałam na Cypr szesnaście lat temu. To jeszcze w Polsce, jak pracowałam w salonie sukien ślubnych i wieczorowych Prestige, byłam tam też projektantką. Także tak wyglądałam, taka byłam szczuplutka, jak przyleciałam na Cypr. Teraz akurat trochę się przytyło, ale widzicie, takie były początki emigracji. Nie było pełnej lodówki, tak? Zaczynało się naprawdę Od takich tych. Tutaj też sukienka, którą ja zaprojektowałam. Tutaj takie fajne zdjęcia, także bardzo fajne wspomnienia. A tutaj mam taki drugi obraz z Barcelony. Takie widokówki kupiłam i naprawdę kocham Barcelonę. Muszę do jeszcze raz do niej polecieć. I tutaj mam taki obraz. I tutaj moje są maszyny, overlocki. Takie rzeczy. Lustro. Nie pokazuję dzisiaj siebie, bo tak jak powiedziałam, zrobiłam sobie trening z sprzątaniem tego pomieszczenia. Także no tyle. Ja pokazuję Wam, a, a ten żyrandol z Polski, nie uwierzycie. Wszystko mam prawie, że z Polski. Także żółte ściany, zawsze pozytywnie. Marta zawsze e, e, taką filozofię życia ma, że e, cokolwiek w życiu się dzieje, to zawsze są plusy tego życia i naprawdę pozytywna energia, pozytywne myślenie to już jest połowa sukcesu do wszystkiego, bo wszystko zaczyna się od nas samych. Jak myślimy, jak mówimy o innych, także nie zaczynajmy tego dnia i w ogóle naszego życia od hejtowania, od nienawiści, od obgadywania, tylko popatrzmy się na ludzi z miłością, z sercem, tak jak ja to zawsze robię i ja naprawdę nie rozumiem tych ludzi, którzy mnie oglądają, dają łapki w dół albo mnie obgadują. Kto mnie zna, to mnie zna i mnie ceni, że ja jako przyjaciel jestem bezcenna, a kto mnie nie zna, to mi zazdrości, obgaduje i tak dalej. Także ja mimo wszystko zawsze powtarzam Wam, że hejtowanie, nienawiść, obgadywanie ludzi, yy, kłamstwa, to dla mnie, na mnie to nie działa, bo to jest obraz Was samych. Także cokolwiek mówicie na kogoś, na jakikolwiek temat, to jest obraz Was samych. Także ja nie mam kompleksów, ja jestem, mam dystans do siebie, poczucie humoru i naprawdę moje życie jest bardzo pozytywne. I cokolwiek by mi się w życiu stało, to uważam, że doceniam to, cokolwiek mam w życiu i uważam, że najważniejsze dbać o rodzinę, przyjaciół, o w ogóle kultowanie codziennego życia. Po co ja nagrywam te vlogi? Nie po to, żeby, nie wiem, cokolwiek, żeby może jakąś osobę zainspirować, jak wygląda życie na Cyprze, żeby na przykład, nie wiem, otworzyć okno, spojrzeć na ten Cypr z innej perspektywy, polubić Cypr, polubić Cypryjczyków, polubić tutaj życie, a nie siedzieć na emigracji i tylko nagadywać źle. Słuchajcie, ja nie jestem tutaj za karę. Ja na Cypr przyleciałam szesnaście lat temu z wielkim, wielkimi marzeniami, które mi się na szczęście spełniły i ja tutaj tylko pozytywnie widzę Cypr i uwielbiam Cypryjczyków. Moje przyjaźnie to nie jest większość Polaków, nie. Moje prawdziwe przyjaźnie to są obcokrajowcy, to są Cypryjki, to są dziewczyny z innych krajów. Dlaczego? Dlatego, że one nie mają kompleksów, dlatego, że są pozytywne, dlatego, że my naprawdę czerpiemy z życia, nie jesteśmy na emigracji za karę, jesteśmy z własnego wyboru. Patrzcie, tam z tyłu mam las oliwny, przepiękny, także moje spacery, wyjdźmy z domu, idźmy na spacer, poznajmy ludzi, pokochajmy Cypryjczyków, pokochajmy tu życie tutaj na Cyprze, dlatego że Słuchajcie, życie za granicą nie jest łatwe, jeśli podchodzicie do tego negatywnie. Musicie naprawdę tutaj poznać ich kulturę, poznać mentalność Cypryjczyków, poznać ich język, pracować, wymyśleć sobie sposób na życie, mieć bardzo dużo zainteresowań, mieć dużo hobby, a dopiero później właśnie mówić o innych. I y, dlatego mnie żadne opinie ludzi nie, y, nic nie, złego nie robią, wręcz przeciwnie. Są obrazem y, samych y, tych obgadujących osób. Y, ja pokazuję te vlogi, żeby zainspirować y, wiele osób. Pokaz- pokazuję mój styl życia, pokazuję moje, moją perspektywę y, patrzenia na świat przez różowe okulary. I yy, naprawdę mogę po prostu pokazać, jak wygląda tutaj życie na Cyprze, ale to nie tylko, że życie na, w Polsce, czy na Cyprze, czy w innym kraju, nie o to chodzi. Pokazuję mój styl życia. Także jeszcze raz obraz Wielkiej Orkiestry, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, pomagajmy. Sobota dla mnie to jest naprawdę, tak jak powiedziałam, dzień treningu, ale też sprzątania. To są super nawyki z Polski. Sobota jest takie generalne sprzątanie, podłogi muszą być umyte, umyte, muszą być okna otworzone, żeby przewietrzyć cały dom. Także sprzątanie generalne u mnie jest w sobotę. Piękny dzień, patrzcie, jaka piękna zima za oknem. No, życie jest piękne, po prostu teraz tylko z przyjaciółmi, z ukochanym iść na spacer nad morze, wypić sobie kawę i po prostu życie jest piękne. Także y, dekorujmy sobie nasze życie, y, miejmy różne kolory kredek y, <laughs> dla naszego życia i tak jak mówię, ja na przykład bardzo lubię projektowanie, czy to, to zależy, czy to jest projektowanie wnętrz, czy to jest projektowanie ubrań. Mm, ogólnie projektujmy nasze życie. To, to jest tak jakby, y, nie pozwólmy malować naszego życia, y, żeby ktoś zabrał nasz pędzel i pomalował nasze życie. Nie. My, nasz pędzel jest w naszych rękach i my pomalujmy sobie, jakimi chcemy kolorami. I nie zostawajcie w szarościach życia, nie zostawajcie w pesymizmie, nie zostawiajcie w krytyce, zazdrości, obgadywaniu ludzi, tylko dajcie sobie kolor, piękne kolory. Patrzcie, jaka piękna zima na Cyprze, zielone kolory, przepiękne. Także ja uciekam, śniadanie sobie robię zaraz na dole, pędzle sobie wysuszę, bo sobie umyłam te wszystkie moje pędzle kosmetyczne. I yy, tak jak jeszcze raz powtarzam, zabrać ukochaną osobę, przyjaciół nad morze, wypić kawę, spacer. Lockdown jest tylko w waszej psychice. Nie jest, yy, nie jest yy, w ogóle yy, zabronione yy, czerpanie korzyści z życia, radości z życia. Także chodźmy nad morze yy, i Chodźmy na morze, na spacery, w góry, cokolwiek. Także ja, o właśnie mówiłam Wam o tych pędzlach. Wszystkie pędzle są umyte. Muszę teraz je wysuszyć na cypryjskim słońcu i idę na dół zjeść śniadanko. Także ja pozdrawiam. Takie dusza dzisiaj było gadania, ale no niestety, <laughs> znaczy stety. Jeszcze Wam tylko pokażę moje anioły z Sandomierza, które kupiłam w Polsce. Ja nie ma takich rzeczy, które ja... E, e, które mnie na przykład nudzą. Patrzcie, to jest z Polski drzewo, namalowany piękny obraz anioł. I, i dlaczego nie wrzucić do walizki i sobie przywieźć i później na przykład wszyscy się pytają, skąd ty to masz? Z Polski. Dlatego, że ja kocham sztukę i cokolwiek trzeba właśnie, cały mój cypryjski dom jest udekorowany z polskich, z polskich rzeczy. Czy żyrandole, czy obrazy, czy jakieś wszystkie stołowe rzeczy. Czemu nie? Sztuka na tym polega. I to jest jeszcze drugi mój anioł. Pokaż się, piękny, błękitny. Także widzicie? Drzewo z Polski. Piękne. Sosna. <laughs> Także dobra, miłego dnia. Już się nagadałam, ale pozytywnie jak zawsze. Moja sobota przebiega, że słucham muzyki z YouTube'a Michalis Hadjianis, mój ulubiony cypryjski wokalista. Ma koncert live, także ja sobie słucham muzyki. Za oknem piękna pogoda, ptaki śpiewają, moje i te z zewnątrz. Obok w parku siedziałam sobie na ławeczce. A co u mnie na obiad? Cypryjskie suflaki, czyli mięsko, mm, wieprzowinka i frytki domowej roboty. Taki dzisiaj pomysł na obiad. Do tego sałatka z kapusty, znaczy z sałaty lodowej i ćwikłę mam. Ćwikła z chrzanem z polskiego sklepu, do tego herbata zielona, także jestem na diecie, lubię się zdrowo odżywiać, ale czasami takiego frytka z cypryjskimi ziemniaczkami po prostu aż żal nie zjeść. A suflaki uwielbiam, mięsko na grillu, przepyszne. Także u mnie taki obiadek i piękny, piękny dzień. Piękna zima na Cyprze. Jest luty, ale naprawdę dla mnie to jest takie polskie lato. Pozdrawiam, życzę miłego weekendu. U mnie jest sobota, zaraz idę na spacer. Piękny dzień.
Za daleko flamingi.
Że mało ich jest, nawet tam po prawej wtedy byliśmy.
No. Także piękny dzień, niedziela. Rowerkiem nad morzem, nad, nad Słone Jezioro. Mm. Tak się kończy niedziela. Z takim mottem. Piękny dzień. Byłam na rowerze na Słonym Jeziorze, a potem na plaży Mackenzie. O, suflaki nie... Dałam kotkowi suflaki. Blaki, chodź, Blaki! Chodź na jedzonko. Chodź, Blaki. Mięsko, Ela, Blaki. No patrzcie się, mi... kot nie chce mięsa. Suflaki. Świeże mięsko. Blaki, chodź. Hrabia, chodź. Ela. No nie chcę. A, wiewióra, wiewióra, Ela. Ela na fajce sesji. Wiewiórka, chodź. No nie udawaj głupa, to mówię do ciebie, chodź. Nie no, koty na żartę. Nie chcą jedzenia. Masakra.
Nie, to nie. Ja mam ochotę, teraz właśnie piję herbatkę. Herbatkę. I nie wiem, dlaczego mam ochotę na coś słodkiego. Ogólnie zdrowo się odżywiam i nie jem słodyczy, ale słuchajcie, mam taką szufladę. Tutaj skrywam moje skarby z polskiego sklepu. <laughs> I jeszcze nie napoczęłam tych rurek. Muszę zobaczyć, kiedy one są. A, do lipca, także mam czas. Te też, także te rurki mam ochotę zjeść, ale boję się, że od, od, napocznę i zjem wszystkie. Tutaj mam ptasie mleczko. To jest moje ulubione ptasie mleczko od dziecka. Waniliowe. Słuchajcie, ja tak codziennie sobie jedno ptasie mleczko jem, bo nie mogę wytrzymać. E, także to jest moja słabość, ptasie mleczko waniliowe i jeszcze drugi, drugie takie czekoladki. To jest śliwka nałęczowska. Także tutaj <laughs> są moje grzeszki, ale jedna czekoladka, nic się nie stanie. A jakie szczęście. Oh my god. Blaki, chodź. Kot, który nie chce mięsa. Blaki, chodź, jedz. No masakra.